Wyrywamy topinambur po kolei, jeden za drugim. Otrzepujemy z ziemi, składamy na kupkę, która zostanie później wywieziona przez zieleń miejską. Raz w tygodniu nam zabierają. A topinambur jest po kolei, po kolei wyciągamy. Główną bulwę, tą właściwą, zostawiamy w ziemi, nie ruszamy jej, nie kopiemy, nie szukamy, nie grzebiemy. Szkoda czasu i energii. Ona zostaje w ziemi i bez żadnego problemu z biegiem czasu zgnije, ale o tym opowiem może następnym razem, jak to się wszystko dzieje. Tak robimy. W tej chwili jest sierpień. Trochę to za wcześnie jest robione. Na potrzeby filmu chcemy Wam po prostu pokazać, jak to wygląda.